Ja szkocki.
Poczekaj.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na odcinek z cyklu Magdalena gotuje, ale u nas wiatrzycho.
Tak, także dzisiaj będzie zupa ziemniaczana. Prosta, zwykła, najzwyklejsza zupa.
No.
Już sobie nalałam wcześniej 500 gramów wody. Dodałam łyżeczkę soli. Włożyłam koszyczek do środka już.
No.
Tu już mam 80 gramów marchewki pokrojone na centymetrowe kawałki. I dalej 200 gram selera naczciowego pokrojonego na centymetrowe kawałeczki. O, ja sobie tak tyle. Dalej. 100 gram ziemniaków pokrojonych na centymetrowe kawałki. O, przesadziłam. Dalej. 100 gramów pora pokrojonego na 5 mm plastry. Ale za drzwiami hula, co? Za oknem.
No. Aż gwizda.
Aż gwizda, no.
Jak na wsi. Takie szczelne tu wszystko jest.
Dobra, to wkładam 100 gramów pora. 65.
O, mam nadzieję.
To jest bez mięska, tak? Czy z mięsem w ogóle?
Tak, nie, to jest bez mięska.
Bez mięcha to nie zupa.
Bo to zupa ziemniaczana. A czy każda zupa musi mieć mięso? Dla ciebie chyba tak.
Dla mnie tak. Dla mnie tak.
Dobra, dalej. Muszę cofnąć, bo mi się... No tu mam, o. Dalej zakładamy miareczkę.
Dekelek.
Tak. Dalej. Obrót 1 i 14 minut gotujemy. Na parze.
Szybko. To na razie tyle, nie?
Tak.
Wrócimy potem. Bo nas wichura szaleje. Chyba będzie porządnie lało. Oby znowuż nikogo nie zalało. Taka to sytuacja.
Tak, kochani, już mi się zupka tu w koszyczku ugotowała. Znaczy moje, że tak powiem, warzywa na parze. O, tu sobie wyjęłam. Tak wyglądają. I co dalej?
No właśnie, i co dalej? Jemy?
Nie.
Za szybko, nie?
Ja nic nie mówię. To nie ja.
Opróżniamy sobie wodę z naczynia do miski osobnej.
Och, jak zaparowało.
I zostawiamy. Dalej. Mamy 50 gramów cebuli pokrojonej. Na mniejsze, na połówki mamy, ja sobie tak.
Czy myślisz, że w normalnym garnku też się da to zrobić?
Tak, no to jest normalna zupa, tylko że to mam szybciej.
Mhm. Okej.
Dalej. Ach, jeszcze pora potrzebuję. Dodatkowo ekstra. Momencik. Widzicie?
Widzimy, kochani, widzimy. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
No kochani, już sobie pokroiłam 50 gram. Ja już sobie pokroiłam 50 gramów pora i wrzucam. Dalej <clears throat> zakładam naczynie miksujące. Dalej obrót 5, 5 sekund i wszystko rozdrabniam.
To wszystko? I potem zupa gotowa?
Jeszcze chwilę. Dalej. Wszystko idę na dół kopystką. Zgarniam. Dalej 20 gramów masła. O, jakie oko miałam. Równo 20. Dalej. Miareczka. Dalej. Obrót 2, 3 minutki duszenia.
Okej. No.
Tak, kochani. I jak mi się już poddusiła moja cebula z tą porą, wrzuciłam tutaj 300 gramów ziemniaków pokrojonych na centymetrowe kawałki. I teraz robimy dalej. I teraz ten płyn wlewam do Thermomixa z powrotem. 600 gramów musi go również być. Jeżeli go tyle nie mamy, bo wiadomo, że woda paruje, uzupełniamy go po prostu wodą. Do 600 gramów. Normalnie 600, nie?
No, troszkę jeszcze dolej wody, bo będzie mało.
Będzie śmietany jeszcze dużo.
Aha, zapomniałem. Okej.
Dalej. No, teraz dodaję sobie dwie kostki rosołowe bulionu warzywnego. Chyba że ktoś ma swój koncentrat zrobiony. Raz, dwa. I dalej. Zakładam naczynie miksujące. Dalej.
Okay.
Obrót 1. Gotowanie 18 minut. No kochani, już mi się ugotowały moje ziemniaki.
No, to tam. Mhm.
Tara. I teraz dolewam 125 gramów śmietany, minimum 30% tłuszczu. Ok. Robimy dalej. Pół łyżeczki czarnego pieprzu mielonego. Trzeba znowu pieprz kupić. Dalej zakładam miareczkę.
Pokryweczkę.
To jest miarka z pokrywką naczynia miksującego dokładnie. Robimy dalej. I teraz będziemy to miksować. Ustawiam obrót 5, a następnie zwiększam do 9 przez 30 sekund. Tak wygląda moja zmiksowana zupa.
O, się zmiksowało.
I teraz wrzucam do tego wszystkiego moje wcześniej ugotowane wszystkie warzywa na parze. Ok.
Okej.
Dalej zakładam miareczkę z powrotem. Robię dalej. Ustawiam obrót 2. I gotuję przez 2 minutki.
I to wszystko w sobie nalewamy. No, zupka już jest gotowa. Magdalena nalewa. I będziemy jedli. Bardzo fajnie wygląda.
Ładnie pachnie.
Ładnie pachnie. Także życzymy Wam, kochani, smacznego.
Smacznego.
Ja właśnie robię jajca sadzone na kolację. Takie oto fajne jajca włóczykija. <laughs>